Hej, cześć, tu Zetor Vlog. Dziś jesteśmy na górze.
Cześć.
Widzicie, tutaj mamy zapasy ziarenek. Ubywa, ubywa tutaj coraz, z każdym dniem coraz bardziej. Tutaj też były pytania od XYZ. Więc dzisiaj tutaj Kojot może coś powie na ten temat. Zresztą sam tak powiedział, że dzisiaj będzie w filmie odpowiedź, więc czekamy.
No co, owsa mieliśmy hektar i morga, można powiedzieć. Dobry hektar. To były niecałe dwie przyczepki nasze. Nasze przyczepy mają 4 tony. Plus nadstawki to wychodzi tak, żyta wsypie się 5 ton na nie.
Tu już pusto.
No ale owsa to wiadomo, że jest mniej. Mieszanki było 1,5 hektara. To były nasze 3 przyczepki. To nie wiem, ile tam ton było. No to trudno, nieważone nigdy. Na przyczepy można tylko przeliczyć nasze żyta, co jedynie można bardziej powiedzieć. Bo było 6 hektarów i 8 ton z groszem było sprzedane. A lampa co?
Lampa wysiadła, dziękuję, jak zawsze. Operator się nie popisał.
No i ile tego żyta było? Około 13 ton wszystkiego, a 8 było sprzedane. A pszenżyto było bardzo liche w tym roku. Nie wiem dlaczego, sama miotła była. To jak było 2 tony z hektara, to huk. Tu jest tlenek magnezu i śruta rzepakowa skończyła się. Piszę koncentrat, a to jest dupa, nie koncentrat. Zwykła śruta rzepakowa. Dajemy niezbyt dużo. Wszystko to, co mamy swoje, przeważnie dajemy. Bo im więcej się kupuje, to wiadomo, albo szybciej byczki rosną, albo wolniej rosną, ale się nie wkłada w nie.
Idziemy na dwór, bo ciemno.
Biorę paszowy.
Tak, bierz paszowoz, a ja tutaj już jeden przywiozłam.
A to jeszcze są te 3 jałówki.
Jałówki jeszcze miałeś pokazać, tak?
Druga i trzecia. Nie są zbyt wielkie. Jak to mówimy, jałówka to połówka. Tamta niedługo skończy 2 lata. Ostatnie. Jeszcze trochę to pójdzie ona na sprzedaż. A te to są młodsze, gdzieś półtorej roku mają. A to były od pierwiastek, to były małe koty. Z Podlasia oczywiście były jeszcze.
Kot z Podlasia to są jeszcze. W pakiecie były. Małe jak koty, kotów już nie ma. Wszystko poszło. Jedno słowo tylko było powiedziane, że koty są na wydaniu i zaraz poszły na drugi dzień.
Wszystkie trzy koty, trzy, cztery.
4.
Daję głosu.
Tylko słyszałam, jak byłam przy kukurydzy, teraz się nie odzywa. Ja jako prezes idę z tyłu. Kojot przede mną z paszowozem.
Muszę wziąć moją ulubioną. To jest moja ulubiona.
Myślałam, że ja jestem twoja ulubiona.
Ty. Wczoraj drogę wyrównałem, żeby paszowóz śmigał dobrze.
Wieje.
Jeszcze trochę muszę porównać cały teren.
Ale już obeschło ładnie.
Co tu się stanęło? Kto tu dziabał?
Krasnoludki przyszły i trochę ci odkopały.
Szefowa dziabała.
Tak, teraz możesz popoprawiać.
Ta pierwsza warstwa, co tak lekko idzie, to przez to, że było tak przemarznięte i jak puściło, to się wydaje, że jest luźna, ale ogólnie jest zbita na dole. A widły,
Jest, wszystko jest.
jak ktoś dziobie i ma ostre widełki, to wchodzą wszędzie. <laughs> A zresztą wiadomo, że w kiszonce te kwasy tak źrą, że one się same ostrzą jak szpilki.
Nawet tam, gdzie nie powinny.
O, można zobaczyć. Zakwasy.
Zakwasy to ty chyba miałeś po basenie.
Trzeba tu odkryć to równo.
Tak, trzeba.
Ktoś tu podziobał i co?
I zostawił resztę dla ciebie. Ty lubisz ładnie równać, gładzić, więc to jest robota dla ciebie.
Musi być kijowo, ale jednakowo. Siup. Jest dobrze, bo jest blisko do rzucania.
No, nie trzeba wozić, nie?
Tak i tak na łyżkę idzie.
No i?
No i film będzie jeszcze jutro. Później będzie przerwa, podejrzewam, nie? Ze 3 dni.
A dlaczego?
Chyba że operator coś nagra. Jak będzie tutaj w zastępstwie, to może coś nagra. Takie mokre to się fajnie bierze, nie? Gorzej jak zmarznięte albo wysuszone.
Posypie się kurz.
Ale czy to jest równo? Tu jeszcze musisz poprawić tam, tak.
K.
Przynieść ci linijkę? Nie spadnij, żebyś się nie skulał.
Już mam takie zboczenie, że musi być równo.
No, wiem.
Nie wiem, czy to jest plus czy minus.
To zależy kiedy. Jak mi się spieszy, to jest minus. Jak mi się nie spieszy, to jest plus.
Ale pracujesz u siebie, to gdzie się masz spieszyć? Spiesz się powoli. Kto cię goni?
Ale jeszcze trzeba się wyspać, nie? Jeszcze trzeba mieć czas na sen. A nie tylko na robotę. A? Pieski szczekają. Niektórzy na rolkach jeżdżą. Ja dzisiaj miałam zacząć sezon biegowy, ale kojot mnie zostawił. Musiałam przyjechać autem i nie mogłam biec. Tak to by mnie wyrzucił po drodze i bym dobiegła. Trzeba poprawić kondycję, żeby potem jak się jedzie z taczką, żeby zadyszki nie dostawać. Zgadza się? Kojot nie musi biegać, bo zadyszki nie dostaje. Piękny dzień dzisiaj, znowu wiosnę czuć w powietrzu. Rewelacja. Goście przyjechali, kończymy. Nie będę gości nagrywać. Już tam jakiś mały człowiek biegnie przez pola.
Helikoptery latają gdzieś.
Latają. Mam go ściągnąć?
Amerykany.
Z powidza.
Czarna plama. Dobra.
Co tam nagrywa?
Na razie. Hej, cześć.